Siema, siema, jestem rajotgplay, a to jest kolejny trzydziesty pierwszy odcinek e, z serii Od Farmy do Firmy z F S A piętnaście na Góralach V cztery, ale mi ścina coś tutaj. Mm, ze mną jest Patro sto czternaście.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku Rajot GPLay.
U Rajota. E, dobra, i co w tym odcinku będziemy robić? E, bo mam trochę plany, dostałem od Patra fajny rozrzutnik, także lecimy z obornikiem dzisiaj. E, więc ten, ja sobie to wszystko poresetuję od razu, żeby nie zwlekać. E, i jest dzisiaj kamerka, tak jak mówiłem, znaczy jak widzicie. A to dlatego, że mamy dzisiaj tysiąc, obchodzimy tysiąc dziewięćset subskrypcji. No, mm, dwóch tysięcy nie udało nam się dobić do końca wakacji. Zabrakło stówki. No tam nie całej stówki, ale to już mniejsza większość, także mm, nie ma co się przejmować. Do, kiedyś tam dobijemy. No i jak się, jeśli w sumie no tak, no jak umowa była taka, że jak dobijemy do końca wakacji, to będzie maraton pięć filmów dziennie. Jeszcze jednego dnia. A że nie, nie udało się, to maratonu nie będzie, tylko będzie po prostu jakiś zwykły specjal. Także ten. No.
Także tyle, no. <laughs>
Także wy ten odcinek pewnie zobaczycie też, jeśli nie kiedy go nagrałem, tylko w piątek o osiemnastej prawdopodobnie, albo gdzieś tak trochę później. E, bo już się zaczyna ten cały okres e, szkolny, więc no niestety dzisiaj akurat wyjeżdżam do, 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 do internatu. Patryk, ty chyba jutro, nie?
Tak, jutro.
No właśnie, także tak troszkę lipa.
Po prostu Riota nie są w domu.
No.
<laughs>
Taka prawda. Nie no, to głupie kwaterowanie, muszę tam być po prostu i nie w ogóle. O fuck, ale go rzuca. Chyba zaraz zaczepię obciążnik. Okej, dobra. Da się podczepić go do, w ogóle do przodu? Da się, to ja sobie troszkę podjadę tutaj. O, sekundka. No i to dzisiaj nie ma waszych komentarzy tak jakby, więc z Patro gadamy po prostu tak. No, na żywioł lecimy, <laughs> że tak powiem.
No. Czekamy na Battlefield jeden i będziemy live streamować. <laughs>
No, już niedługo B F wychodzi, także miodzio, oby poszedł tylko na kompach. Znaczy na moim to nie wiem, czy pójdzie. Znaczy powinien pójść.
No, minimalnych na pewno ci pójdzie, spokojnie.
No. Bo już się...
Ja jestem ciekaw, czy mojej, mojej bestii na ultra nie przytnie. <laughs>
Nie no, będzie git, ty masz dobrego kompa. To, to u ciebie się nie ma co martwić.
No.
Okej, miodzio.
E, także o czym jeszcze mogę z wami pogadać? E, jeśli oglądaliście, jeśli nie oglądaliście filmu informacyjnego, to powiem wam tylko tyle, że filmy będą e, w poniedziałek o dziewiątej, w środę będzie o dwunastej, jeśli będzie w środę, e, i będą jeszcze w piątek o osiemnastej. Także tak teraz będzie wyglądać e, sytuacja na, z filmami. Obornika jest dosyć mało, bo mamy tylko około dwudziestu ton. Także nie jest jakoś tak dużo. Ale rozrzucimy sobie po prostu co mamy, resztę zawapnujemy, a później e, opryskamy sobie, także... Także ten, zauważyłem, że też laguje mi trochę na tej farmie. Więc jakby będziemy powolutku się wynosić z tej farmy i lecieć na jakąś inną. I napiszcie e, w komentarzach, na którą farmę, ze świniami e, czy z owcami chcecie. Bo tu mamy krowy, to to wiecie, to wszystko ele- jasne, elegancko. Ale napiszcie w komentarzach, czy chcecie krowy, czy, czy owce, czy, czy świnie.
Czy świnie.
Tak, dokładnie tak.
<laughs> No. Powiem ci, że ciekawsze pola są tam, są tam koło świń, tam są takie fajne, ciekawe pola zawijane i tak dalej.
No. No, to nie, nie wszystkie, ale i tak będę pracował nawet na tych, które mam, nie? Tylko że jakby tej przy farmach to już sobie odpuszczę, bo to po prostu jest mało pola, dużo zakręcania, także nie, tutaj koło, koło gospodarki tej sobie odpuszczę.
Mhm. Mhm.
Ogólnie też posprzedawałem trochę tej yy, rzepaku, sprzedałem, cały silos chyba sprzedałem, dwie przyczepy. E, było zapotrzebowanie, także no sorry, że nie, nie pokazywałem, ale no jakoś tak wyszło. E, I jeszcze chciałem trochę dozbierać pieniążków, żeby był nowy traktor. Ale no, no trudno, jakoś tak wyszło, więc yy, będzie dopiero w poniedziałek odcinek, to wam wtedy będziecie widzieć.
Tak.
Dobra. Tylko nie wiem, na jakie pole pojechać, chyba pojadę na to siedemdziesiąt jeden albo pięćdziesiąt pięć. Bo one są takie fajne, podłużne, tam można się pobawić trochę z tym obornikiem. Okej, sypie się ładnie. Co ty włączyłeś?
Telefon. <laughs>
No, słyszę, ale...
I odpalił mi się mój zapis z tego, z live'a.
<laughs> Aha. A, no tak. W ogóle teraz też Patro streamuje, także jak ktoś to może się wbić. Czasami tam e, on coś fajnego robi. Nie zawsze, ale czasami.
Na przykład belki zbieram. <laughs> Nie zawsze. No, no.
<laughs> Ale mi miota tym, tym traktorem, kurczę.
Zapomniałeś wziąć kamerki, żeby widział, co robisz. Widzisz? Coś narobił.
Oj, dobra tam.
<laughs> Nie mogę ci nie mogę ci
Nic nie zradzić takiego. Ja tylko obornik tutaj wrzucam na razie.
Ale mógłbym cię krytykować, że rozrzucasz y, gówno na drodze czy coś.
No bo tak jest trochę, ale... No dzisiaj taka gówniana trochę sprawa, ale... Gówniana akcja, no to tak mogę się ośmielić, zaryzykować, e, zaryzykować takie stwierdzenie.
Zaryzykować takie stwierdzenie, Jezus Maria, gdzieś ty się uczył mówić?
E, w domu.
Boże, kochaniutki. To jak do ciebie tak mówię, to na obiad mama jak cię woła, to powie dziesięć niepotrzebnych wyrazów. <laughs>
No, będzie najpierw takie... E, coś tam umyłem talerze, coś tak dalej i... a chodź na obiad.
Aha.
Dobra, już się rozsypuję. To teraz jedziemy na pole. To jak pięćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt jeden? Polecam siedemdziesiąt jeden.
No to siedemdziesiąt jeden.
Świetny wybór, Patro, o to chodziło. Jedziemy.
<laughs>
Ej, to się mieści dwadzieścia ton.
Co ty gadasz?
No.
To gitara jeszcze lepiej. Boże.
dwadzieścia, to mi chyba na całe pole nawet wystarczy.
No.
To resztę zobaczymy.
Kurczę. Jakby ktoś chciał kupić telefon, to chętnie sprzedam, tylko taki trochę popsuty. Dotyk mu się psuje.
<laughs> Tak, takie tablica.
Znaczy wiesz, dotkniesz i sam się klika od razu.
Jak to rozrzuca? No miodzio, do, nawet dobrze, także lecimy z tym zabornikiem. No, y, oczywiście obornik V dwa jest wgrany na mapę, także super, polecam. Ty na Bolusiowi ciśniesz, to nie?
Tak, tak, ja na Bolusiowie tam sobie latam, case'em sobie śmigam. Chciałem, popatrzyłem na Masseya, ale jak zobaczyłem cenę w tym super sklepie New Holland Agromet, to, to <laughs> zrezygnowałem z Masseya i zostałem przy case'ie.
O, to dostałem trochę gównem w twarz.
Musiałbym obsiać pół mapy.
Co?
Pół mapy bym musiał obsiać, żeby zarobić na Masseya.
No, daj spokój, ja w ogóle tak czekam, aż będę miał te lepsze maszyny, żeby więcej pól obrabiać, nie? Bo na razie tak trochę słabiutko jest. Jak chodzi o maszynki.
No.
Znaczy no, maszynki nie są sam, same sobie złe. A właśnie, ja wam chyba nie pokazałem, że ja sobie kupiłem nowego klasa. E, nowy klas Combine. Tak, to nie wiem, czy na live było, czy, czy kiedyś tam. Ale mniejsza, większość y, klas jest kupiony. E, zaraz wam tylko pokażę. Tutaj w garażu. Mm, tutaj, o, zaraz. O, tak on wygląda. Taki fajny, siedem i pół tony pojemności, a header sześć, no prawie siedem metra. siedem metrów.
No to jest y, czym kosić, ale nie ma czym siać. <laughs>
No właśnie, znaczy nie, siewnik mam to sześciometrowy, co nie, że wiesz, że nie muszę nawet y, kultywować, nie?
Ten oryginalny?
Mhm, ale widzowie się przesrali, że no musisz kultywować, bo jednak gramy realnie.
No bo tak.
No to kultywuję.
No, a zresztą
Albo chociaż myślę, że bym sobie jakoś poorał.
ten, jak kiedyś tam tym y, krystalem chyba ciągnąłeś ten siewnik, nie?
No chyba tak.
Ten krystal to by nawet nie drgnął z nim.
Tutaj drgnął, ja to cenię w nim.
<laughs>
<laughs> Ale no już krystal na złomie dawno temu, tak jak Forshit i Newhall.
No, trzeba było mi sprzedać, przydałby mi się. <laughs>
Mówiłem kupuj. <laughs> A. Dobra, także teraz tak no, no odcinki nagrywam na przyszłość, właściwie ten, tylko na piątek. Potem w piątek przyjadę, nagram te trzy odcinki na tydzień i potem znowu.
Będzie, no,
I tak cykl się będzie powtarzał przez e, dziesięć miesięcy, no.
cały rok.
Oj, omijaka zrobiłem.
Chyba że strasznie ci się znudzi i, i nie będziesz miał w ogóle weny ani siły do nagrywania, bo...
Właśnie się o to boję, że jak, jak będę nie miał w ogóle weny w piątek, co nie?
No.
W ogóle na weekend to przecież żadnych filmów nie będzie przez tydzień.
No. <laughs>
Daj spokój, to, to ja, ja takim nie wytrzymał. Znaczy no, widzowie by nie wytrzymali, ja też w sumie. No bo kurczę, no jednak... Jednak się zobowiąza zobowią zobowiązałem się, nie?
Jednak tak, tak. Zobowiązałeś się prowadzić kanał na YouTube, teraz możesz. <laughs>
Oj, to wszystko przez mojego kolegę. Gdzieś wykopał jakieś moje stare fi filmy z Minecrafta i mówił, o dawaj nagrywaj Minecrafta, będzie fajnie. Zacząłem nagrywać, wszystko spoko, ładnie, pięknie. Przyszło trochę widzów, już. Far teraz mi się farminga zachciało, no i proszę bardzo. Chociaż nie, nie żałuję, farming, spoko.
No.
Także obornika jeszcze nie było, patrzcie, musieliście czekać aż trzydzieści odcinków, żeby w trzydziestym pierwszym był obornik.
<laughs> To nieźle.
No, daj ty spokój. Dobra, skończyło się. Całe pole obsrane. Aż sobie zasejwuję. Powiem ci, akurat cztery razy przyjechałem i jest git, nie?
No. To szerok mówiłem.
No, przejdziemy sobie tędy polem. W, w ogóle chyba sobie to pole muszę kupić. Niby koło gospodarki, ale spore jest. Tak teraz na większe pole się będę rzucał trochę. Oj, zarzuciło mnie, sorry, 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 już jadę. E, I dobra. Czy jakieś są y, plany na kolejne odcinki, Patro, masz jakiś pomysł?
Kurczę. Co byś mógł zrobić ciekawego?
Mhm.
Może rower kupić, albo kosiarkę i spaliną taką malutką na rączkę i wziąć sobie wykosić trawnik czy coś. Masz gdzieś trawnik?
What the fuck?
Albo po prostu zrób przeprowadzkę i już.
Jak zobaczę to, to, to na film... What?
Rozwaliłeś koło, rozrzutnik pękł.
Nie, nie! <laughs> Backflipa zrobiłem!
Aha. Brawo ty.
A daj spokój, ty, całkiem. Co to się stanęło? Poczekaj, poczekaj.
Ciągnik pociągnął.
No. Ten masaż jakiś nieskompatybilny z tym... Z tymi widłami. Tak mi się wydaje.
<laughs>
Już się cały ubrudził. To błotem.
No.
Dobra, jest jakoś. Już cały obornik wywiozłem w sumie, żeby ten... Żeby mieć z głowy. Także co, co dzisiaj wywieziemy, taki będzie odcinek, może nawet <clears throat> krótki dosyć, ale... Nie no, właśnie jeszcze tam trochę poczekałem, no chyba ze dwa tygodnie czy coś minęło w tym farmingu. Także nie, nie było tak jakoś owalania się. Ctrl R i ciśniemy, nie? Ile to się zostało? A, jeszcze raz zabiorę. Okej, dobra. A właśnie, chciałem poruszyć ważną kwestię, mianowicie kwestię tych komentarzy. Jak już mówiłem na filmie informacyjnym, wszystkie komentarze będą, tylko jakby komentarz, który był napisany w poniedziałek, będzie przeczytany w poniedziałek, ale dopiero za tydzień.
No bo Rajot będzie musiał sobie... Na weekendzie będzie nagrywał tylko, dlatego będzie poczytany.
Tak, tylko na weekendzie będę nagrywał, także... Także komentarze wszystkie będą, tylko... No znowu to samo, no nie.
<laughs> Odpisywał będziesz może z telefonu, nie?
Tak, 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 będę.
No, a odpowiadał będziesz tam sobie na odcinku później.
Mhm. Ewentualnie tam na Skype'ie coś też będzie się działo. Okej, miodzio, mamy to. Teraz jedziemy tylko na pole i będzie fajnie. Chyba. Tylko teraz na pięćdziesiąty piąty pojadę sobie tam rozrzucę. I będzie w sam raz.
Do siedemnastki ogólnie może można dedyka zakupić.
Teraz y, do siedemnastki?
No.
Już?
Znaczy nie już, tylko jak będzie siedemnastka, jak będziesz chciał na multi grać, można ogarnąć dedyka, jak nie drogi będzie.
Mhm. No. No to na ile? Na trzy osoby, czy na cztery w sumie wystarczyłoby, nie?
No.
Bo tak na cztery wiadomo, jakby były cała ekipa, to byśmy nagrywali ekipą. A jakby jednej sobie nie było, to bym brał jakiegoś widza, nie?
No.
I byłoby spoko. O, i taką, takie coś możemy ogarnąć sobie. Dedyk na cztery osoby, czy tam na pięć nawet, zobaczymy jak to będzie. Jak, a jak tam z kosztem tego dedyka, to chyba coś co miesiąc, ile tam, piętnaście czy dwadzieścia złotych?
Może do piętnastki tak jest, nie wiem jak jest do tego.
No, do siedemnastki pewnie gorzej będzie. Nie wiem, wiesz, wydaje mi się, że nie więcej na pewno niż siedem dych, pięć dych, zależy, nie wiem za ile. Za, za ile slot.
Za slot się chyba płaci. <coughs>
No, no. Za slot jest tam ileś tam, jeden czy dwa funt, dolary czy euro.
No.
Zaraz zobaczę w sumie jakiś środek.
No, jakoś tam się zobaczy, no spokojnie, to wiesz. No także dedyk będzie na pewno, bo tak na swoim necie to raczej nie damy rady. Znaczy na moim, bo w sumie u mnie będzie mapa jakby, nie?
No, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych osiem slotów na miesiąc.
osiem slotów, no.
No, czterdzieści siedem dokładnie, no ale wiesz.
No, no, kminie. Więc co będę się bawić z tymi wszystkimi mikropodnosiami. To albo będziemy robić zrzutkę czy coś, a że wiesz, tam po payse...
PaySafe kartę można zapłacić.
Co?
PaySafe kartę można zapłacić nawet.
No to dobra, będziemy robić zrzutkę. Albo ewentualnie jedna osoba płaci w tym miesiącu, druga płaci w następnym, nie?
No, pięćdziesiąt pięć jak chcemy mieć więcej gigabajtów na mody chyba.
No, no mody B... Znaczy, nie no, pierwsza w sumie sezon będzie bez modów, nie?
Ale to wiesz, są slotów. No, no.
Na, post na podstawce samej, dopiero później będziemy coś kminić z tymi modami.
No ale wiesz, znowu na sześć slotów zmniejszyłem, to jest czterdzieści dziewięć trzydzieści. jeden giga na mody. jeden giga na przecież.
No poczekaj, bo mi tutaj... Aha, kamerka się giba, to nie, to nie będę ruszał, bo ktoś mi na Facebooku pisze.
<laughs> Team
Bo mam podłożony jakby telefon pod ten telefon z nagrywaniem włączonym, nie?
No.
I, i nie mogę jakby za bardzo.
TeamSpeak za darmo jest, dziesięć slotów.
Tak?
No.
No, widzisz. Trzeba, to chyba uderzyłem w znak, no jak. Okej, sobie cofniemy na spokojnie, nie ma co się stresować. Tutaj się to drzewo nasadza, te drzew nasadzili, kurczę, nie wiem po co. I to się cztery razy przejeżdża, to taka sama szerokość tego pola jak siedemdziesiąt jeden. A teraz sobie pojeżdżę trochę z kabiny. O, super. Tak nie wiem, czy ten obornik jest taki pomarańczowy.
No, no.
Bo to wiesz, ten widać, że ten obornik leży, nie?
Widać, widać.
No. A na Bolciowie też masz takie coś, że widzisz ten obornik, czy ten...
Rozrzucałem tego. Tak, tak samo praktycznie jak na góralach to wygląda.
No, to super. Wiem, że to się też jakoś tam dostosowuje, że zwiększasz częstotliwość występowania tych, e, tych kupek.
A nie wiem, mi to tam obojętne.
I jeszcze możesz sobie zmniejsz-, zwiększać, zmniejszać te kubki, nie? Że one są albo takie duże płaty leżą, albo takie malutkie, nie?
No, takie malutkie bardziej lepsze.
W sumie im mniejsze, tym bardziej realnie, nie?
No.
No to widzisz.
Dobra.
Pięć dyszek, sześć slotów plus te trzy za darmo. To całkiem spoko.
No, te, T S by się przydał teraz, nie?
No.
Będziemy T S-a używać teraz. <clears throat> Bo teraz na Skype'ie to trochę obciąża to wszystko. O, dzisiaj chyba taki naprawdę very króciutki odcinek. Ale nie, jeszcze mam osiem ton obornika, to coś tu jeszcze będę działo. Zaraz, żeby to się sąsiadowi na pole nie wywalić. O, sąsiad miedzę zaorał.
Mm. Nieźle.
Tutaj się, tutaj się chyba wywalał mi na miedzę. Muszę do niego.
Co roku, co roku, kurde, <laughs> skipa więcej.
Co roku mam pole mniejsze, nie? <laughs> On po nocy chodzi, o metr przesuwa ten yy, miedzę, nie?
Mm.
Dobra. sześć i pół tony mi zostało obornika. Teraz sobie pojadę na pole numer... Mm, jakieś takie inne miałem kupione pole fajne? O, na siedemdziesiąt pięć pojadę.
Czy wiesz, ile do Battlefielda czwórki serwer kosztuje?
No ile?
Jak masz sześćdziesiąt cztery sloty, to dwie stówki.
O kurczę.
A na szesnaście slotów sześć dych. Wow.
Albo sobie po prostu ognoję to pole, bo jeszcze z niego będę korzystał jakby. A z innych już, już tych pomalutko pól nie będę korzystał, także... No. W ogóle te pola w tej na V cztery są dziwnie ułożone. Wolałem ułożenie pól koło gospodarki tej głównej, nie?
Mhm.
Yy, z V trzy, było tam lepiej jakoś. A to jest taki dół jakby przez to jezioro trochę zrobione, no ale no dobra, no. Może Rafik to poprawi.
Może, może tak.
W ogóle wbiłem sobie jeszcze kiedyś ostatnio na tym, na V dwa dwa beta trzy do Górali. To tam była taka jakby akcja, że jak jest ta droga główna, co nie?
No.
Od pierwszej gospodarki, to wokół, do, znaczy tam, wzdłuż tej drogi były inne gospodarki, co nie?
Mhm. No.
Takie malutkie i to tak dziwnie wyglądało. A ta główna gospodarka to była taka malutka, tak tam ciasno było.
<laughs>
Jeszcze pamiętam na, jak na V jeden trzy było, e, był taki kibel, co nie? Postawiony, taki drewniana szopka. Jak otwierałeś e, tą klapkę, to <laughs> mogli zobaczyć, jak tam leży. No. <laughs> No coś leży.
Nieźle. Komu się chciało tekst do, znaczy modelować?
<laughs> Nie wiem. No jeszcze tekstury nakładać.
No nie?
No ale zawsze jakiś bajer.
Tak.
Taka zagadka, ciekawa, no.
Zagadka.
No to zagadka, kto mógł to zrobić, nie?
Gratka. No. Czy to Riot? Riot, czy to ty? <laughs>
Nie. Ja jeszcze wtedy nie, nie byłem na gospodarce. <laughs> O Boże. Dobra, lecimy sobie dalej. Ty, ale zamuła jest, dawno nie miałem takiego odcinka, żeby taka zamuła była.
Oj, cóż tam. Cóż, cóż zrobić? Kurczę, jakieś tematy by się przydały do pogadania.
No, widzowie, piszcie tematy do porozmawiania albo jakieś pytanka ciekawe.
Stoję. No, wzięliśmy sobie
Ogólnie ktoś... Wiesz co, Patro?
i...
Ostatnio ktoś się mnie pytał e, odnośnie tej pasty.
No. No. <laughs>
Ja już powiedziałem, że ten, że już odpowiadałem na takie komentarze i tak dalej, nie?
No.
A coś tam e, zaczął ktoś gadać, że no ale no mu nie odpowiadałeś, to odpowiesz? Ej, czy to będzie normalne zachowanie, jak, jak umyję sobie mm, rozrzutnik, co nie?
No.
I e, włożę jeszcze raz, tam jest jeszcze półtorej tony na tym rozrzutniku i włożę sobie go po prostu do tego, do garażu.
Ty jesteś chory psychicznie?
To znaczy, naukowcy tego nie stwierdzili jeszcze, ale można powiedzieć, że wstępne badania wykazały.
<laughs> Nie wiesz, tak normalnie jakbyś tak włożył, to wiesz, to by było w garażu.
Wiem, co by było. <laughs>
No. Dlatego właśnie pasowałoby wziąć i albo kupić maski gazowe, albo po prostu wyrzucić.
To prędzej maski kupię, nie?
<laughs> Albo po prostu wyrzucić.
Bo jakoś mi się nie chce tego rozrzucać jeszcze. No zostało tam pół tony, ale na trzy pola udało mi się rozrzucić, także miodzio.
No, no to gitara się ma.
Hmm?
<laughs>
No właśnie, propos gitary siema, to się już żegnamy.
Już teraz? W tym momencie?
No. No taki krótki odcinek, bo w sumie nie ma co takiego, wiesz.
No, to w przyszłym odcinku już zapowiem, że Rajot będzie orał. <laughs>
Orał? Nie, jeszcze będzie nawóz.
Aha.
Spokojnie.
Dobra, ale tak czy siak kiedyś orał będziesz.
No, będę orał jeszcze.
Bo obornik się orze. Ale oczywiście.
No tak.
Więc yy, trzymajcie się bardzo serdecznie.
Będę orał na stówę.
Do następnych odcinków. Do widzenia, cześć, siema, hej, pa, elo.
Dobra, ja jestem Rajot, ze mną był Patro. Trzymajcie się. Do kolejnych.
Nara.
Siema!
Nacisnąłeś już?